Cześć!
Cześć! Witamy Was na naszym kanale.
Dzisiaj jesteśmy w obozie i odpoczywamy sobie troszkę w terenie. Być może, że zaczniemy coś przygotowywać sobie. Ogólnie będziemy fajnie, miło spędzać czas.
Zapraszam na odcinek.
Skoro jesteśmy w obozie i wspólnie spędzamy wolny czas, to podzieliliśmy swoje role. Max chce zająć się dzisiaj gotowaniem i przygotowywaniem naszej leśnej strawy, a ja zajmę się klejeniem pieca. Mamy przyniesione baniak z wodą do gliny, mimo tego, że troszkę popadało, glina jest bardzo sucha. Zaraz zrobię otwór, wleję tam wodę, niech sobie się nasącza, moknie ta glina. Potem zacznę po prostu te kamienie sklejać. A Max będzie przygotowywał obiad, no leśną potrawę.
Obiad.
Co będzie dzisiaj na leśna potrawa?
Boczek i jajka.
Boczek i jajka, czyli bekon. Ja wiem, że mamy też i cebulkę. Cebulkę pewnie też pokroisz i będziesz przygotował nam leśną strawę. A ja zajmę się przygotowaniem pieca. Potem jak już pewnie już upieczesz, zjemy i pomożesz może, jak starczy nam tej gliny, to razem coś pokleimy. Ok? To co? Zabieramy się do gotowania i do pracy? Piątka.
Tak!
Go!
No to zabieramy się za gotowanie.
Skoro ty się zabierasz za gotowanie, to ja przygotuję palenisko. Nie będziemy dzisiaj dużego ognia palić. Zrobimy wszystko na naszego Crossfire'a. Crossfire o tyle jest fajny, że zajmuje mało miejsca. Ustawiamy i na tym stawiamy swoje. Zobaczcie, nie miałem tego wyczyszczone. Strasznie jest okopcone, ale na tym to polega, żeby pójść do lasu i świetnie spędzać czas. Jeszcze zawleczka, żeby mi się nic nie rozpadło. Max będzie przygotowywał nam nasze leśne jedzenie. O, cebulka, boczek. Świetnie widzę, że tam są jajka też przygotowane, zabezpieczone.
I to chociaż tu proszę.
Masz nie?
A dobrze ci tą skórę, Max, możesz dać Maszce, wiesz? Maszka zje. To tej skóry nie krój, kochanie, wiesz? To daj Maszce. A ja się biorę za rozpalenie ognia.
Tak. Proszę, Maszko. No. I ja się zabieram za gotowanie. Dobra, jak boczek już pokrojony, to są jajka.
Boczek pokrojony?
Tak.
Dobra, póki Max przygotowuje, ja zajmę się namaczaniem naszego budulca. Naprawdę niby padało, ale jest bardzo, bardzo sucho. Glina pochłania automatycznie, zaczyna mięknąć. Zasypuję ją lekko i zalewam następną porcją wody. Glina jest świetnym budulcem. Jak wiecie, od setek lat ludzie z gliny wytwarzali różnego rodzaju porcelanę, budowali chaty, cegły, właśnie zbudowane z pierwotnej gliny. Do tej pory piece kaflowe są właśnie klejone na glinę. Dodaje się do gliny też sproszkowanej białej cegły, żeby po prostu wzmocnić bardziej nasz budulec. Muszę ją dobrze przemieszać. Jak tam przygotowania?
Bardzo dobrze.
Z piaskiem dzisiaj będziemy jedli?
Chyba jak.
Pokaż.
No trochę brudne.
Dobra, czyszczę. Wiecie co? Trochę piasku jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Podzieliliśmy się dzisiaj na funkcję. Max jest leśnym kucharzem. W domu nie pozwalamy mu gotować, ale w lesie jak najbardziej. Niech po prostu przyswaja nowe umiejętności. Ja zajmuję się innymi pracami bardziej brudnymi, a Max zajmuje się gotowaniem i kucharzeniem w terenie.
Dokładnie.
Nieźle to już wygląda.
No na razie to jest...
Radziłbym ci, synek, jeszcze na razie tu postawić i rozpalić. Krzesiwem będzie ci ciężko wzniesić ogień. Oczywiście umiejętność jak najbardziej potrzebna. Dla sama sztuka dla sztuki, żeby nauczyć nasze dzieci leśnego obozowania i rozpalania ognia krzesiwem. Dzisiaj Max posłuży się zapalniczką. Będzie dla niego to też ułatwienie, a też i satysfakcja, że przygotuje wszystko w całości sam.
Dobrze? Pracowanie i gotowanie to jest trudna praca, co nie?
Ale oczywiście
Ale dla mnie to jest łatwe.
dla ciebie to jest łatwe i pewnie przyjemne, co? Takie gotowanie w terenie.
No, bardzo przyjemne.
No.
Nieźle się bawię.
Oczywiście, bo w pewnym sensie jest to rodzaj zabawy i nabieranie oczywiście umiejętności. Dobra. Ty, Max, przygotowujesz, widzę, że masz posiekane już nieźle cebulkę.
No.
Boczek zaraz będziesz mógł postawić, ale jeszcze chwilkę, niech się rozpali, trochę więcej żaru się zrobi, bo mamy dzisiaj tego małego crossfire'a.
Mhm. Mhm.
Postawisz boczek, zresztą wiesz, co masz robić przecież, nie? A ja zajmuję się, dobra, klejeniem pieca, ok?
No. No. Myślę, że może się długo stawić. Tylko troszeczkę.
Muszę to trochę wyczyścić. To ten kamień, który będzie paleniskiem, wrzucę tutaj zaraz tej gliny.
Nauczyłem się rozpalić ten ogień.
Ale zaczyna skwierczyć.
Dokładnie.
Słuchajcie, nie będę za dużo z tym się bawił. Po prostu, żeby było funkcjonalnie.
Masz to robić.
Nadmiar liści, który naciął. Będę po prostu odsuwał kamienie i będę je sklejał.
Daj mi trochę wody, Max.
Dobrze. Proszę. Mam ci nalać?
Co?
Polać?
Tu troszkę, bardzo mało, dobra? Dobra, dobra.
Bo trochę za dużo.
To nic. Trochę zmoczę kamień, żeby lepiej mi się glina przykleiła.
No i się robi czarny. Znaczy nie czarny, ale ten.
I przyklejam drugi do tego.
Robi się już trochę taki brązowy.
I upycham, wypełniam lekko jeszcze gliną.
Ale to dobrze.
Jeśli nie będzie nikt po tym skakał, na pewno będzie się trzymać.
A jak wy lubicie gotować, to zostawcie lajka i suba.
Oczywiście, że tak.
Dobrze, będę powoli rzucał tego cebuli. Oj. Oj. Dorzuciłem cebuli.
A już cebulkę wrzuciłeś? Weź sopatyk, Max, i zamieszaj może to, co?
Dobrze, tylko żeby tak nie było z piaskiem.
No to czyściutkich patyk znajdź jakiś.
O, ja nie wiem jaki.
Jakiś tam sobie znajdziesz. Ale się opryskałem. Powiem wam, że takie klejenie kamieni to jak powrót do dzieciństwa.
Wow.
Pięknie. Nie będzie to ładne, estetyczne, ale ma być funkcjonalne po prostu. Służyć nam, jak będziemy przychodzić tu przyszłościowo w teren i po prostu sobie coś przygotowywać do jedzenia. O, zamieszaj. O, pięknie.
Pewnie trochę będzie jedzenie z piaskiem, ale to tam.
To nic.
Ważne, żeby było dobre.
Tak jest. Najważniejsze, że będzie to przygotowane przez ciebie i zjemy go wspólnie razem, bo spędzamy wspólnie razem czas.
A przecież mogę zamieszać nożem, czy nie?
Oczywiście, że możesz nożem zamieszać.
A to zrobię nożem. Oj, trochę mnie przypukuje. Dobrze. A mamy w ogóle talerzyki?
Nie, zjemy chyba sobie, ja zjem sobie na tamtym kamieniu, a ty zjesz sobie na tym kamieniu.
Dobrze. Dobrze ci idzie?
Myślę, że idzie dobrze, ale...
No, z moim obiadem, czy takim leśną potrawą?
A u ciebie?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Mhm. Dobra, w sumie wbijamy już jajka.
Bierz jajeczka.
Już tak.
Okej.
Dobra, nabita.
Dasz radę?
Tak, no myślę, że tak.
Jakby co, to mów, to ci pomogę.
Oj, coś.
No i świetnie.
Dobrze?
No bardzo dobrze.
Myślałam, że źle.
Dobrze, dobrze, wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze, synku. Bardzo dobrze.
Nie źle?
Nie, bardzo dobrze robisz.
Dziękuję.
Proszę, synku.
Myślałam, że już coś zepsułem.
<laughs> Myślę, że w takiej potrawie to nic nie jest w stanie jej zepsuć, wiesz?
Dobrze.
Pachnie jak w najlepszej restauracji.
Czyli może być taką ciemne, tak?
Ale oczywiście.
Ale co radzi z tymi jajkami?
O, teraz to jest ładniejsze.
To nic, najważniejsze, żeby nam smakowało, żebyśmy się dobrze bawili i trafiło do naszych żołądków, prawda?
Tak. Okay. Jajko numer 3 i 3, no. Dobra, już wszystkie jajka. Myślę, że zamieszam, co?
Możesz zamieszać.
No, zamieszam.
Myślę, że powinieneś dorzucić trochę do ognia.
Czeka. Dorzucić? No bo już tak się średnio rozpala. Dobra. No to też rzucam.
To dorzucaj.
Jak na razie. Dorzucam. Dorzucam i się rozpala powoli.
Okej.
Zamieszamy. Już się tak robi konsystencja dobra.
Wykończyć ten blat, tu muszę zostawić otwór wylotowy, czyli komin. Niestety kamień jest uszkodzony. Ktoś go potłukł jakiś czas temu. Nieważne. Pokleimy to. Jak będzie służyć, tak będzie służyć. Jeśli nie, zrobimy modernizację naszego piecyka. Max prawie ma przygotowane naszą leśną strawę. Ogień mu wygasł. Niestety uczy się leśnego obozowania dopiero. Także musi wzniecić na nowo z powrotem ogień i dokończyć naszą strawę, czyli jajecznicę z boczkiem i z cebulką.
Jajecznica jest prawie już gotowa. Chociaż niezbyt. Jeszcze ją...
Gotowa już prawie?
No tak, prawie. Tylko muszę ją trochę jeszcze pomieszać.
To dobrze. Ja tylko nadmiar gliny tu ściągnę.
O, już się robi taka dokładna jak ty chciałeś.
Taką jak ja chciałem.
Mhm. Dobra.
Ale nie chodzimy do lasu po to, żeby być czyści, tylko po prostu, żeby zacząć coś działać i się ubrudzić. To jest właśnie tym fajne.
Robiła się taka, jak ty chcesz.
O, pięknie, ale pachnie. Pięknie pachnie.
To chyba palenisko. Chyba.
Pięknie pachnie, Max.
Dziękuję. Szef kuchni tu.
Szef kuchni poleca?
I dokładnie.
O.
Wojskowe jedzenie.
Wojskowe jedzenie?
No.
No to nieźle. Dobrze trafiłem z tobą. Pomału zacznę zaraz kleić górne elementy.
A ja chyba zaczynam już tak wyciągać powoli.
Zaczynaj wyciągać?
No bo się zrobiła właśnie taka, jak ty chciałaś. Nie taka płynna, tylko taka, wiesz, taka twarda. Wiesz, taka, wiesz, się zrobiła taka masą taką.
Muszę to trochę zwilżać ten kamień.
A ja muszę to tak jeszcze trochę oddzierać, żeby się nie przykleiło. Ja bym gotował pyszne obiady dla wojska, nie?
Wiem, oczywiście, że tak.
A jest taka praca jak gotowanie w wojsku?
Oczywiście kucharz.
No to ja chcę być kucharzem.
Ty chcesz być kucharzem w wojsku?
Tak.
Możesz, oczywiście.
No to ja będę w przyszłości gotować obiadki.
W wojsku będziesz i będziesz gotował obiady. Okej, to bardzo ważna i odpowiedzialna funkcja, żeby żołnierze chodzili zadowoleni, nie chodzili głodni i nie narzekali, bo właśnie jeśli żołnierz będzie najedzony, to będzie prawidłowo funkcjonował i mógł działać.
A ja wtedy jak będę mieć taką pracę, to ja będę gotować to, co na pewno im będzie smakować. Dobra, ja już wyciągam. A to taka może być?
Myślę, że może być. A ja tu narzucam kamieni.
No to bierzemy najpierw dla ciebie. No to zdejmujemy z ognia.
Połóż może patelnię sobie tam na kamieniu na razie.
No.
Ja zaraz wstawię wodę jeszcze na kawę.
I na pićku.
Muszę wyczyścić jeszcze moje palenisko. Jest tu trochę gliny zostało. Fajnie mokrej.
Musi najpierw para chyba uciec.
Musi trochę wystygnąć, wiesz, Max?
No. Ale mam nałożyć na talerz?
Możesz.
Dobrze. Jak mogę, to zabieramy się do pracy. No, nakładamy ci.
Wiem, że tata jest głodnym wilkiem.
Tata jest głodnym wilkiem. Super, myślałem, że to ty jesteś wilkiem. Oczywiście budowanie pieca, nie musicie budować akurat z kamienia, możecie zrobić to z kostki betonowej, takiej brukowej. Poskładać, nie musicie tego sklejać. Zapraszam Was do filmiku, który kiedyś nagrałem, zrobiłem piecyk w przeciągu 10 minut. Oczywiście zostawiłem go, ktoś go zniszczył na drugi dzień, bo pewnie nie podobała się komuś moja konstrukcja. Zapraszam Was i zachęcam właśnie do tworzenia różnego rodzaju elementów,
I bardzo był ładny.
które przyszłościowo po prostu pozwolą Wam zdobyć jakieś umiejętności. Już do kolejnego punktu. Będziemy zaraz zamykać tył
No nie, bo to jest ten.
i będziemy też tutaj tworzyć w pewnym rodzaju komin.
Nie, nie, nie.
Ręce umyte, ale pięknie wygląda.
Ale
Kurczę.
jeszcze tylko przesmażymy trochę chlebek.
Jeszcze chlebek przysmażysz. Dobra, słuchajcie, muszę Wam się pochwalić, bo mój syn Max będzie miał za 2 dni 8 lat. Zobaczcie, jakie przygotował mi świetną jajecznicę, cebula, boczek, jajka.
3.
Do tego chlebek, zaraz mi go zgrilluje i będziemy jeść. Czego w życiu więcej potrzeba, jak trochę chwili wyjścia w teren i spędzenia wspólnie czasu, a przy tym, przy okazji świetnie się bawimy.
Dokładnie. Dobrze? To wezmę trochę chlebeczka.
Max sobie przygotował na kamieniu, zrobił sobie talerz z kamienia i będzie na tym konsumował. Proszę.
Teraz.
A ja zjem sobie na desce, bo tak Max sobie wyznaczył.
No to i jemy.
Smacznego.
Oj, czekaj, bo mi się tu coś popsuło.
Pyszne.
Dobre.
Jak?
Myślę, że zdałeś kolejną sprawność leśnego kucharza i teraz będziesz na każdym obozie naszym obozowym kucharzem. Przepyszne. My będziemy dojadać, się z wami żegnamy. Czekajcie na kolejne prace obozowe, które już niebawem. Zobaczymy, jak ten piec będzie się sprawdzał, a Max będzie dalej przygotowywał nam nasze leśne potrawy. Także trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!
Cześć!